Cześć, witajcie w testowaniu, tym razem kakao. Jest to kakao z racji żywnościowej Wojska Francuskiego. Teraz tak przeczytałam, że to się powinno robić w wodzie. Ja niestety tu już zagrzałam, zagrzałam sobie mleko, a szkoda mi mleka wylewać, więc po prostu będzie to bardziej mleczne, tak mi się wydaje. Otwieram tą paczkę i zobaczymy, jak to sprawa się miewa. Czy ja tak to otworzę? No zobaczymy. To jest chyba kakao z mlekiem, no zobaczymy. Zapach. Zapach jak standardowe, powiem wam szczerze, kakao. Nic zapachowo się nie różni, ale widzę, w środku się różni. Nie wiem, czy widzicie. Są takie jakby granulki białe, czyli pewnie jest to mleko. No ale trudno, no zrobimy to w mleku, bo to ja powinnam po prostu zrobić w, w wodzie. Będzie bardziej kakaowe. Tak to wygląda. Tu mam drugą część. S R D. Dobra, zamieszamy. Zobaczymy, jak to hmm. smakowo. Powiem wam szczerze, jest trochę inny smak. Mniej słodkie. Ale powiem wam, że faktycznie to smakuje jak kakao, więc mogę wam to bez problemu polecić, więc wam polecam. Dzisiaj przyjechała i przyszła do pracy koleżanka z pracy. Dzisiaj przyjechała i przyszła do pracy koleżanka z pracy, która była w Anglii i poprosiłam ją, czy mogłaby mi przywieźć słodycze z Anglii. Jak słyszycie, chrapanie jest to aktoreczka drugiego planu. No i przywiozła, więc pokażę wam, co przywiozła. Produkty, które nie są dostępne u nas. Tak mi się wydaje, nigdzie nie widziałam, więc zobaczymy. A przy okazji wam pokażę moją aktoreczkę, sobie śpi smacznie. No to już pokazuję wam po kolei. Milky Way, taki w tubce. Mi się wydaje, że to jest coś w stylu jak Nutella, tylko na kanapki. Też na kanapki, tylko po prostu w innym opakowaniu. Tak mi się wydaje. Tak to wygląda. Kolejne to są takie jakby batoniki, ciasteczka. Trzy w jednym. Tak to wygląda. Oczywiście fas- fasolki Jelly Belly, ale jakieś takie inne.
Chipsy. Na bok dam wam to, żeby miała miejsce. Walkers. Te Walkers to mi się wydaje, czy przypadkiem to nie jest coś w, właśnie w, w stylu Lay's, ale podróba Lay'sów. Albo może być, że to robi ta sama firma, tylko po prostu pod inną nazwą. Tak one wyglądają. No zobaczymy, powiem wam, sama jestem ciekawa, jaki to, jak to będzie wyglądać smakowo. Są, jak widzicie, mieszanka i takie, takie w środku, takie, takie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że w miarę w całości są te chipsy. No i oczywiście takie jakby w opakowaniu. Już otwieram. Wam pokazuję, jak to wygląda. Tak jakby pudrowe cukierki, tak to wygląda. To faktycznie ma takie serduszka. Teraz nie wiem, z której strony, teraz nie widać, ale takie serduszka są. Widzicie, ręce mam brudne, cholera, bo w pracy ziemniaki obieram, a nie założyłam rękawiczek. I ręce mam brudne i niestety ciężko jest to potem domyć. Ale takie mam słodycze. I będziemy wspólnie to testować. Najbardziej jestem ciekaw wszystkich smaków, powiem wam szczerze. Stwierdziłam, że najwyższy czas przetestować napój Kofolada, napój czeski. Jak słyszycie dreptanie, to aktoreczka drugiego planu standardowo. No to tak, ten napój tak wygląda. Jest to niby, tak smakuje jak cola, tylko to jest czeska cola. Zobaczymy, czy godne polecenia. Taka butelka, podejrzewam, że pewnie z dwa litry ma. dwa litry, tak. Ale ile kalorii? W stu mililitrach trzydzieści dwa kalorie, czyli w miarę jest ok. To może przejdźmy do otwierania. Bo tak kofolada stoi i czeka, aż ją otworzę. Po prostu nie mam czasu. No zapach? Powiem wam, dziwny zapach. Taki kurde Coca-Coli, taki rozwodniony, jakbyście kupili taką w markecie podróbę Coca-Coli. Może nie leję sobie całego kubka, bo jak się okaże, że to jest niedobre, to będzie kiepsko. Powiem wam, zapach dziwny. Wydaje mi się, że jest trochę jaśniejsza niż oryginalna Coca-Cola. Tak wygląda. Zapach dziwny. A jak smak? Powiem wam, no sama jestem ciekawa. To lecimy. Ale to ma dziwny smak, powiem wam.
Bardzo dziwny smak, powiem wam, w ogóle dziwne jest uczucie. Mam ciepłą szklankę, przed chwilą wyciągnęłam ze zmywarki. Jest dosyć ciepła i picie zimnego napoju, no jest dziwne, dziwne wrażenie, ale smakowo powiem wam szczerze, nie wiem do czego porównać. Jest taki posmak Coca-Coli, ale nie jest to za bardzo słodkie. Dziwny smak, no bardzo dziwny smak. Wydaje mi się, że mogę go porównać, ten smak tego napoju, jak są napoje Hop Coli, to coś w tym stylu. Ale smakowo tak to smakuje, jakby taka Hop Cola była bardzo rozwodniona. Tak to smakuje. No dziwny, dziwny smak. Powiem wam szczerze, spodziewałam się coś innego. Na pewno jest to ciekawe doznanie smakowe. Ale mogę wam polecić. Na pewno jest to coś innego. Nie jest to, co u nas jest. Na pewno jest to inny napój. Kofolada. Tak on wygląda. No na pewno jest to bardzo dziwny smak, ale godny polecenia. Myślę, że może nasze kubki smakowe do tego nie są przyzwyczajone. Ale dziwny smak, tak jak mówię. Hop Cola bardzo rozwodniona. Ale wam polecam. Tym razem jest to produkt Milki Tender. Tak on wygląda. Jest on kupiony rzeczywiście w Niemczech. Wiem, że chyba w sklepie z Creamy jest za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakoś tak, jakaś taka cena jest. Przejdźmy może do testowania. Sama jestem ciekawa tego smaku. Milka z reguły ma dobre rzeczy. No zapach bardzo ładny. Taki zapach jak piernik, powiem wam. Taki ma zapach. Tak on wygląda. Z wzorkiem na górze. A jak smakuje? Uuu, ale fajnie wygląda, patrzcie. Tak wygląda. Jak smakuje? Mm. Na pewno jest bardzo dobre. Powiem, ciężki do określenia smak. W smaku jakby było to z alkoholem, tak mi się wydaje. Ale jest dobry. Na pewno godny polecenia, więc wam go polecam. Tak jakby miniaturki Knoppersów. One były kupione w Polsce, w sklepie Aldi. Za nie chyba dałam osiem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak wyglądają. Jest to chyba teraz z okazji yy, mistrzostw w piłce nożnej, bo coś tu widziałam, że jest. Nawet może nie na tej, ale wam pokazuję na innej. Widać piłkę, piłkarz kopie. Tamusiu. Słyszycie piszczenie? Jest to oczywiście aktoreczka drugiego planu. A jak to smakuje? No zapach jak Knoppers. Jest to taka miniaturka Knoppersa. Tak wygląda. Jak smakuje? Jak typowy Knoppers, tylko miniaturka. Więc wam na pewno mogę te Knoppersy bez problemu polecić. Więc wam je polecam. Cześć!